Szkoda straconych punktów czy punktu, bo myślę, że tutaj dzisiaj zostawiliśmy dużo zdrowia, dużo zaangażowania i mogliśmy się pokusić o jakieś punkty. No jeden błąd, można powiedzieć, taktyczny w defensywie zdecydował o tym, że przeciwnik miał sytuację stuprocentową i ją wykorzystał. Do końca staraliśmy się odrobić tą bramkę. Nie udało się, chociaż na tym niezbyt równym boisku było trudno jakąś kombinacyjną grę. Szkoda przede wszystkim pierwszej połowy, bo grając z wiatrem kilka ciekawych akcji stworzyliśmy i brakowało tam spokoju i zimnej krwi, żeby zagrać dokładne ostatnie podanie i stworzyć sobie jakąś sytuację. Szkoda, że ta nasza świetna seria na wyjazdach się skończyła, ale dzisiaj przeciwnik był lepszy.